Dzisiejsza impreza jest to kolejna impreza Stowarzyszenia na Rzecz Dzieci Niepełnosprawnych Podaruj Dziecku Radość. Przy Zespole Szkół nr 1 dzisiaj będzie występowała grupa teatralna prowadzona przez panią Alicję Cwalińską, panią Paulinę Szachniuk. Ja, kochani, jeszcze korzystając z takiej krótkiej chwili, chcę powitać serdecznie przybyłych gości. Panią Ewę Ostrowską, panią dyrektor Centrum Profilaktyki Uzależnień i Adaptacji Społecznej w Giżycku. Chcę powitać pana burmistrza, pana Wojciecha Karola Iwaszkiewicza. Kochani, serdecznie witam pana starostę Wacława Strażewicza. Bardzo miło. Witam serdecznie pana Roberta Duszyńskiego, pana dyrektora Parku Wodnego w Giżycku, gdzie jesteśmy gośćmi co tydzień 2 godziny. Witam naszego pana dyrektora Spóźnialskiego, pana Piotra Szulca. Witamy serdecznie. Myślę, że jest też nasza pani dyrektor. Bo jest na pewno w szkole, bo przed chwilą była. Witam wszystkich rodziców zgromadzonych. Witam również gości. Widzę tutaj, też zaprosiłam szczególnych tu rodziców, którzy bardzo pomagają stowarzyszeniu. Dzisiaj jest taka okazja, żeby właśnie powiedzieć, że jest gro ludzi, które bezinteresownie pomaga. Także witam serdecznie tych rodziców, jeżeli ich jeszcze nie ma, myślę, że dojdą. Także oddaję głos młodym aktorom, nagrodźmy ich brawami, dodajmy otuchy. Dziękuję.
Teraz, kochani, wielka frajda będzie. Ujrzycie jasełka dzisiaj po kolędzie. Maria i Józef będą w pierwszej scenie, idą do Betlejem, a noc ciemna, że aż strach.
Józefie, zimno, Józefie, ciemno, Józefie, co będzie ze mną? Tak strasznie zimno, tak ciemno wszędzie. Józefie, co będzie ze mną?
Bóg mi dał w opiekę Maryję, a ona, biedactwo, już ledwie żyje. Buty pogubiła, a suknię porwał wiatr. O mój Panie Boże, jak iść przez ten świat?
Kto się tam po nocy włóczy?
Zamknij drzwi na siedem kluczy.
Spać nie dają, włóczy kije.
Przyjmijcie Pannę Maryję, dajcie nocleg choćby w sienie. Jesteśmy bardzo znudzeni. Idziemy z Nazaretu daleka droga. Otwórzcie nam w imię Boga.
Tu nie zajazd, nie gospoda, idźcie stąd, bo czasu szkoda.
Ja gdziekolwiek, ale ona, Bóg mi oddał ją w opiekę, jest zmarznięta i strudzona. Z Nazaretu daleka droga.
Nie pomoże święty Boże, drzwi włóczęgom nie otworzę.
Jeszcze czego, co za ludzie, prześpij się dzisiaj pójdzie.
Dobrała się z nędzą bieda, łazi i spać nie da.
Odmówili?
Mówić szkoda, tu nie zajazd i nie gospoda, bieda z nędzą.
Tu są płaszczu ramy.
Żeby chociaż łyżkę strawy, żeby chociaż garstkę słomy.
Tu są jeszcze inne domy. Słyszysz? Grają.
Jeszcze nie śpią.
Powiedz im, że jesteś cieślą, że odwdzięczysz się jak trzeba za ten kąt, kromkę chleba, że zapłacisz swoją pracą.
Może przydam się na co? Nie słyszę, w tym rozważę. Hej, otwórzcie gospodarze, tylko jedno słowo powiem.
Kto tam przyszedł?
Jakiś człowiek, jakiś obcy u drzwi stoi.
A w tym domu sami swoi. Córka wyszła za celnika. Ej, muzyka, graj muzyka.
Gości u nas bardzo wiele.
Nie przychodzę na wesele.
No i słusznie, przyjacielu, trzeba być w butach na weselu.
Jestem cieślą.
Niech się cieśla tu nie pęta.
Nie wpuścili nas bogacze.
Tylko wiatr nad nami płacze, tylko wiatr i nic więcej, żeby chociaż ogrzać ręce, tak niewiele nam potrzeba.
Żeby chociaż kromka chleba, choćby okruch. Serce mnie boli, na dnie tylko grudka soli.
Popatrz, biedronkę mam na ręku.
Mało co widać po cynku.
Biedroneczko, leć do nieba, przynieś nam kromeczkę chleba.
To ty byłeś u nas w domu, wiesz, uciekłam po kryjomu. Oni tańczą taki bal, a mi ciebie było żal. Oni wcale nie są mili, oni ciebie nie wpuścili. Masz, przyniosłam coś na drogę, ale z tobą iść nie mogę.
Biedroneczka przyszła z nieba.
I przyniosła bochen chleba.
Ruszył się wreszcie, co za stworzenie.
Ostrożnie, babciu, tu są kamienie.
A wy skąd tutaj?
Z dalekiej drogi.
I pewnie bardzo bolą was nogi, głodni, zmarznięci, a wicher wieje. Macie wy tu kogoś dzisiaj w Betlejem? Nie? No to się więcej nie trapcie, boście w Betlejem spotkali babcię. Mam tu stajenkę, jest dach nad głową, dam wam schronienie w tę noc grudniową. Chodź, gołąbeczko, siadaj na osła, bo byś o własnych siłach nie doszła. Ja kłapoucha wezmę za uzdę, a ty, kochasiu, weź worek z chrustem. Oj, mamy z chłopami kłopot, wszystko klarować trzeba tym chłopom.
Kamień spadł mi z serca, znaleźli schronienie. W drugiej scenie znajdziemy się w Tatrach, gdzie pali się watra, czyli mówiąc po naszemu ognisko. Pasterze się zebrali, Giewont widać w oddali, a jak nie widać Giewontu, to oddali go do remontu.
Zasnęły owiecki przy górskim sałasie, a ta moja jedna jest na wypasie. Jeszcze dzwoni dzwonkiem, jeszcze chce się bawić, jeszcze Zasnąć nie chcę. Przyjdą wilki z lasu, do szałasu wpadną, zabiorą owieckę kudłatą, a ja będę płakał przez caluśkie lato.
A jak ci ptaszka na pociechy wystrugam, też będziesz płakał?
Też, co mi tam po ptakach z lipowego drewna, kiedy misja przyjdzie, z owiecką pożegna. Co mi tam po piórkach, co mi tam po ptakach, przez caluśkie lato będę po niej płakał.
Dla Juhasa owca ważniejsza niż ptak.
No niby tak, ale co ptak, to ptak.
No to idź, Juhasie, prześpij się w szałasie i ta twoja owca niech już się nie pasie i weź sobie jabłko na drogę.
Aniołek, fiołek, róża bez, ledwie zasnęli, aniołek jest. Zbudzić ich? Nie, nie budź, jeszcze nie trzeba, jeszcze nie dali nam znaku z nieba. Zobacz, palili ogień na łące, jabłka pięknie, jeszcze gorące. Nie rusz o ręce, ty co masz stanąć? Musiałeś sobie usmolić palec, wytrzyj zaraz. Nie, tylko nie skrzydła! A co mam robić, jak nie mam mydła? No dobrze, masz tu chusteczkę. Czekaj jeszcze chwileczkę, jeszcze nie dali nam znaku z nieba, jeszcze się wielka światłość. Jeszcze się wielka światłość nie pali, czekaj na gwiazdę i spełnionej chmurę. Pali się, pali, światło z obłoku. O, jaka łuna, o, jaka zorza!
Paniczka, o rety, pożar, trwoga dla Boga! Wstawajcie! Wstańcie, pasterze, widzę anioła.
Dzisiaj w Betlejem wesoła nowina. Święta Panienka urodziła syna. Chrystus się rodzi.
Anioł do ludzi z nieba przychodzi.
W trzeciej odsłonie wielka radość będzie. Wszyscy do stajenki pójdą dzisiaj po kolędzie.
Ciepło dziecku?
Dach dziurawy, trzeba wziąć się do naprawy, dach załatać, ściany wzmocnić.
Może przydam się do Pomocy. Ktoś tu idzie do stajenki. Matko Boża, ile ludzi!
Jeszcze dziecko się obudzi.
Jakieś granie, jakieś pieśni. Śpi dzieciątko?
Nie, już nie śpi.
Dzień pasterze,
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Przyniosłem owieczkę. Owieczkę twoim dzieciąteczku na uciechę.
Ja niosę ciupagę. Jakby jakieś dziecko chciało do skrzyni jakiś dosypać, to do świętej cepy, to ciupagą lecz.
A ja przyniosłem jabłka słodkie i rumiane. Patrzcie, jaki piękny widok. Trzej królowie idą. Idziemy z ochotą i niesiemy w darze mirrę, kadzidło i złoto.
Dzięki wam za wszystko i on wam dziękuję, ale teraz snu już bardzo potrzebuję, więc spać go już będę. Do snu zaśpiewajcie kolędę.
Gdy śliczna
Bardzo dziękujemy za uwagę i jeszcze raz prosimy o gorące brawa, bo to był dzisiaj pierwszy ich debiut, występ.
Kochani, jeszcze chcemy poznać aktorów, więc do mikrofonu każde dziecko powie swoje imię, tak? Przekażę. I kim był? No dobrze. Ja bardzo dziękuję dzieciaczkom, ale chciałam, żebyście jeszcze się Przedstawili.
Byłam gwiazdka.
Gwiazdka, masz na imię? Lena, tak? Super.
Byłem pasterzem.
Kacper, tak?
Byłem chłopem i bazą Piotr.
Super.
Kuba Gwiazdą.
Byłem panem i pasterzem Kacper.
Super.
Byłam aniołkiem i się nazywam Ola.
Super.
Julia i byłam aniołkiem.
Pięknie.
Julia.
Kornelcia, tak? Tak, super.
Nazywam się Milena i byłam aniołkiem.
Dobrze, pięknie.
Byłam aniołem i nazywam się Hania.
Super. Anisiu, i to już są starsi, podawaj, tak?
Mam na imię Anita i byłam babą i babcią. Maryja Julia.
Józef Kuba.
Byłam biedronką i nazywam się Martyna. Byłam panią i nazywam się Karolina. Byłem pasterzem i nazywam się Kuba.
Byłem pasterzem i się nazywam Paweł.
Byłem królem i nazywam się Kamil.
Byłem królem i nazywam się Rafał.
Mam na imię Michał i byłem królem.
Kochani, wielkie, wielkie brawa. Przepiękny występ, przepiękni aktorzy, przepiękne stroje. Tak jak tutaj pani podkreśla, są to też dzieciaczki z pierwszej klasy, więc to jest ich debiut. I grupa teatralna, są to dzieci o specjalnych potrzebach edukacyjnych, taka grupa integracyjna teatralna. Ja bardzo, bardzo dziękuję. Było super, pięknie. Każdy dostał Mikołaja, podziękowania wielkie. Kochani, za chwileczkę zaproszeni goście, rodzice ze stowarzyszenia, zapraszamy na wspólne spotkanie opłatkowe. Sala jest przygotowana, stołówka szkolna. Dzieciaczkom podziękujemy, dzieciaczki pojadą do domu. Spotkanie dla dorosłych. Bardzo, bardzo proszę. Jeszcze tutaj powiem, że dziękuję panu, który, że się wyrażę, kameruje. Bardzo dziękuję. Dziękuję panu Waldemarowi, że robi zdjęcia. Cieszę się, że przybyły mamy pani Lidka Gritzner, pani Marta Górna. Naprawdę są to ludzie dobrej woli, ludzie bezinteresowni, którzy naprawdę wiele pomagają. Nie chcę się chwalić, stowarzyszenie jest 4 lata, a robimy bardzo, bardzo wiele dla dzieci, nie tylko o specjalnych potrzebach edukacyjnych, ale również dla dzieci zdrowych. Także wielkie, wielkie brawa naszym sponsorom, darczyńcom, ludziom dobrej woli.